Przez wiele dróg musi przejść każdy z nas, by mógł człowiekiem się stać. Przemierzamy różne drogi, po jednych kroczymy z entuzjazmem, z innych wolelibyśmy uciec. Jeszcze inne, choć trudne, przynoszą poczucie, że było warto, bo są owocem. W Wielkim Poście Pan Bóg pokazuje nam drogę wyjątkową, nie do porównania z żadną inną, swoją drogę krzyżową. On sam chce nas nią poprowadzić, chce pójść nią razem z nami, bo to jest Jego droga.
Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył.
Właściwie za co? Za nadmiar miłości, za czystość, z której bił taki blask, za nazywanie błogosławionymi przegranych, odrzuconych, odsuniętych na dalszy plan, żeby nie psuli krajobrazu, za bycie solą w oku, za psucie komfortu psychicznego i zadowolenie byle jakością sumienia. Jezu, a mnie któryś z fragmentów Ewangelii uwiera tak, że szukam sposobu na to, by go wyciąć. I w którym człowieku skazałam Cię na śmierć przez usunięcie z mojego serca. Jezu, zmiłuj się nade mną.
Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.
Stacja druga. Pan Jezus bierze krzyż na ramiona. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył. Jeśli kto chce pójść za mną, niech weźmie krzyż swój, weźmie moje jarzmo na siebie. Jarzmo to uprząż, którą składa się na parę zwierząt, aby mogły pociągnąć pług lub wóz. Jeśli Jezus mówi, weźcie moje jarzmo, to znaczy, że idzie w tym jarzmie razem z nami, ramię w ramię, dzieląc nasz ciężar. Nie, nie zaprasza nas do samotnej walki, do wysiłku opartego tylko na własnych siłach. Chce być z nami w dźwiganiu każdego krzyża, który przyjdzie nam nieść. Jego krzyż to mój, a mój to Jego. Tak bardzo utożsamiał się ze mną przez tajemnicę wcielenia. I do takiej bliskości mnie zaprasza. Jezu, otwórz moje serce na mądrość płynącą z Twojego krzyża. Jezu, chcę przyjąć każdy krzyż, każde doświadczenie i wiem, że mnie nie zmiażdży, bo Ty jesteś obok.
Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. I Ty, któraś współcierpiała, Matko bolesna, przyczyń się za nami.
Stacja trzecia. Pierwszy upadek pod krzyżem.
Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył.
Czy to możliwe? Ten, który uzdrawiał chorych, wskrzeszał umarłych, uciszał burzę, upada pod ciężarem drewnianych belek. Czyżby zabrakło mu sił, by zbawić świat? To nie tak. Jezus nie był bohaterem cierpienia. Nie poszedł na Golgotę, aby uwieńczyć śmiercią walkę o swoje ideały. On się do końca oddał, do końca się ofiarował.
I Ty, któraś współcierpiała, Matko bolesna, przyczyń się za nami.
Stacja czwarta. Spotkanie z Matką. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył. Maryjo, od Ciebie uczę się, by w chwilach, gdy zalewa mnie zło, wpatrywać się w oczy Jezusa, pełne największej we wszechświecie miłości. Wtedy zyskuję siłę, by moje serce, choć przebyte bólem, pozostało czyste.
Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.
Stacja piąta. Szymon z Cyreny pomaga Jezusowi dźwigać krzyż. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, że przez...
Żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył.
Powiedzmy jasno, to nie był gest wielkoduszności, poryw serca wzruszonego losem skazańca. Szymon został przymuszony, aby nieść krzyż Jezusa. Ile w tym nadziei? Bóg ma niezliczoną ilość dróg, którymi wychodzi mi naprzeciw. Do spotkania z Szymonem wykorzystał rzymskich żołnierzy, którzy go przymusili, by pomógł Jezusowi. Bez nich nie podszedłby do Niego. Panie, Ty widzisz, jak okropne bywa moje serce, jak w drodze do Ciebie zwalniam i robię uniki. Przymuś mnie czasem do tego dobra, na które jeszcze mnie nie stać z własnej inicjatywy i pomóż rozpoznawać nawet najdziwniejsze drogi Twojego przychodzenia.
Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.
Stacja szósta. Weronika ociera twarz Jezusowi. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś
Przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył.
Jedyny obraz Jezusa za Jego ziemskiego życia został namalowany krwią, potem i brudem jerozolimskich ulic. Potrzeba było miłości i odwagi jednej kobiety, która przyszła tam, gdzie nie doszli najbardziej oddani i gorliwi z apostołów. Bóg może posłużył się najbardziej szlachetną materią, najbardziej niepozorną osobą, by ukazać swoje oblicze. Szczęśliwi, którzy szukają Go nie w galeriach, ale w ubogich, cierpiących, pogardzanych, nieporadnych życiowo, albowiem oni Boga oglądać będą.
Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.
Stacja siódma. Drugi upadek Jezusa. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie,
Żeś przez krzyż i mękę swoją odkupić świat raczył.
Jezus znów upada, mimo pomocy Szymona. To znów bywa bardziej bolesne i upokarzające niż sam upadek. Można sobie mocno postanowić i obiecywać, że następnym razem będzie lepiej, mądrzej, cierpliwiej, z opanowaniem i znów upaść w ten sam sposób. Jezu, upadający po raz drugi, jak jesteś mi bliski, gdy przygnębia mnie powtarzalność moich błędów i porażek. Patrząc na Ciebie, chcę się zgodzić na moją słabość, na to, że mimo wszystkich starań i wysiłków znów będę potrzebować Twojej łaski i przebaczenia. W Twoje ręce składam moją niemoc i wiem, że mnie nie odrzucisz.
Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.
Stacja ósma. Jezus spotyka płaczące niewiasty. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie,
Żeś przez krzyż i mękę swoją odkupić świat raczył.
Nie płaczcie nade mną, płaczcie raczej nad sobą i nad waszymi dziećmi, bo jeśli z zielonym drzewem to czynią, cóż się stanie z suchym? Nie chodzi o to, albo nie tylko o to, by się wzruszać bezmiarem cierpienia Jezusa. On mimo udręczenia i poniżenia pozostał zielonym drzewem, bo cały zakorzeniony był w Ojcu. Wprawdzie godny pożałowania jest ten, kto zachowując nawet zewnętrznie niezły wizerunek, wewnętrznie usycha. Jezu, naucz mnie płakać nad moją nędzą, nad moim uporem w budowaniu na piasku i własnych pomysłach. Chcę na nowo zapuścić w Tobie korzenie i czerpać z Ciebie życie, by moje gałązki się zazieleniły.
Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Faraona, a Tyś przyrządził krzyż na me ramiona. Jam Cię wyzwolił z mocy Faraona, a Tyś przyrządził krzyż na me ramiona.
Stacja dziewiąta. Pan Jezus upada po raz trzeci. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez
Żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył.
Upada i powstaje. I znów upada i znów powstaje, choć w każdej chwili mógłby użyć swojej boskiej mocy i zakończyć tę drogę. Skoro tak nie zrobił, widocznie potrzeba było tego zmagania, by jednak iść dalej. Jezu, powstający mimo bólu i wyczerpania, Twoja wytrwałość w przeżywaniu wszystkiego, co składa się na ludzkie życie, dodaje mi otuchy i zapału. Gdy mam dość i chcę się wycofać, patrzę na Ciebie i już wiem, że warto pójść dalej, choćby to miało wiele kosztować. Nieważne dokąd, ważne, że Ty prowadzisz.
Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Jam Ciebie szczepił, Winnico wybrana, a Tyś mnie octem poił swego Pana. Jam Ciebie szczepił, winnico wybrana, a Tyś mnie octem poił swego Pana. Czemem zasmucił, albo czym zawinił.
Stacja dziesiąta. Pan Jezus obnażony z szat. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie.
Żeś przez krzyż i mękę swoją świat
W przypowieści o synu marnotrawnym wzruszony ojciec okrywa swoje odzyskane dziecko najlepszą szatą na znak przywrócenia mu godności. Jezusa spotkał los odwrotny. Odebrano mu po kolei wszystko. Dobre imię, szacunek, nawet ubranie, a w końcu życie. Zgodził się na każdą stratę, bo wiedział, że nikt nie odbierze mu tego, co najważniejsze – bycia umiłowanym synem Ojca. Jezu, nie wiem, co przyjdzie mi w życiu utracić. Może to, co uważam za konieczne i niezbędne. A jednak chcę iść za Tobą, naśladować Cię do końca, bo wiem, że Ty mnie nie opuścisz, a to wystarczy.
Któryś za nas cierpiał rany. Krzyżu Chrystusa bądźże pochwalony, na wieczne czasy bądźże pozdrowiony. Ta sama krew cię skropiła, która nas grzechów obmyła. Ta sama krew cię skropiła, która nas grzechów obmyła. Krzyżu Chrystusa bądźże pochwalony, na wieczne czasy bądźże pozdrowiony. Z Ciebie moc płynie i męstwo, w Tobie jest nasze zwycięstwo.
Stacja jedenasta. Pan Jezus przybity do krzyża. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie.
Żeś przez krzyż i mękę swoją
Ktoś, kto znajduje się w sytuacji zagrożenia, zwija się w kłębek, kuli się, aby się ochronić przed ciosem. Jezus został przybity do krzyża w pozycji całkowicie to uniemożliwiającej, z rozpostartymi ramionami, wzniesiony ponad ziemię. Jak Mojżesz, który stał na szczycie góry ze wzniesionymi ramionami, aby Izraelici zwyciężyli w walce z Amalekitami. I tak widnieje na wszystkich krzyżach, które wiszą czy stoją w kościołach, domach, różnych miejscach. Jezu wywyższony na krzyżu, zupełnie bezbronny, a przecież zwyciężający. W Tobie odnajduję prawdziwą wolność, która daje mi siłę w najbardziej beznadziejnych sytuacjach. Gdy Tobie się powierzam, jestem niepokonana.
Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.
Źródło łaski, miłości prawdziwej, odszedł pasterz nasz, co ukochał lud.
O Jezu, dzięki Ci za Twej męki trud. Gdy na krzyżu konał, słońce się zaćmiło, ziemia się zatrzęsła, wszystko się spełniło. Odszedł pasterz nasz, co ukochał lud. O Jezu, dzięki Ci za Twej męki trud.
Stacja dwunasta. Śmierć Jezusa. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie.
Żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył.
Apogeum miłości do Ojca i ludzi. Kiedy świat mówi, jesteś przegrany, wszystko straciłeś, Bóg mówi, nadal możesz kochać. Kiedy świat mówi, twoje życie nie ma sensu, to jednak wielka porażka. Bóg mówi, jeszcze możesz kochać. Kiedy świat mówi, nic nie znaczysz, na nic nie masz wpływu, Bóg mówi, a jednak możesz kochać. Kiedy świat mówi, wszystko skończone, już nic nie da się zrobić, Bóg mówi, wciąż możesz kochać. Jezu, przez Twoją śmierć na krzyżu mówisz mi, że nie ma na świecie miejsca tak ciemnego, by nie mogła go rozświetlić miłość. Jezu, jesteś moją jedyną nadzieją. Tobie ufam i bać się nie będę.
Który za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.
Oto boski Zbawca zamki śmierci skruszył, zburzył straszne odrzwia, duszom życie zwrócił. Odszedł pasterz nasz, co ukochał lud. O Jezu, dzięki Ci za Twej męki trud.
Stacja trzynasta. Pieta. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył. Wreszcie Jezusa oddali Maryi, ale martwego. Jak okrutnie zostało potraktowane to ciało, które wzrastało pod jej sercem, a, pod, yy, a potem pod czujnym okiem w Nazarecie. Największa i najczystsza miłość na świecie, która ich łączyła, została ugodzona tak głęboko, jak się dało. A jednak miłość nie umarła. Przez wiarę wbrew wszelkiej logice stała się drogą czekania na zmartwychwstanie. Maryjo, gdy przestaję widzieć jakiekolwiek rozwiązanie, weź mnie w swoje ręce i naucz trwać i wierzyć w to, co niemożliwe.
Któryś za nas cierpiał rany.
Odszedł pasterz nasz, co ukochał lud. O Jezu, dzięki Ci za Twej męki trud.
Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie.
Żeś przez krzyż i mękę swoją
A twoi oprawcy postąpili jak rolnicy, zasiali cię w głębi ziemi, jak ziarno pszeniczne, aby stamtąd zmartwychwstał i wraz z sobą wskrzesił wielu. Cóż więcej można było zrobić, niż godnie go pochować? Wejść w tajemnicę Wielkiej Soboty, to znaczy pozwolić Bogu, by wytrącił mi z rąk wszystkie podpórki, na których próbowałem się oprzeć i jeszcze coś zdziałać. Właśnie wtedy, głęboko pod powierzchnią zrozumienia, On przygotowuje cud zmartwychwstania, ale to On go dokona. Ojcze, moja bezradność jest ciężka jak grobowy kamień, który przywalił wszystkie plany i spodziewania. Ale zaczynam widzieć, że ona właśnie jest miejscem, w którym chcesz objawić swoją chwałę, bo to Ty jesteś Bogiem, moim Bogiem.
W tym miejscu modlimy się za naszych zmarłych, przypomnieć sobie imiona zmarłych, ale również za zmarłych, którzy przyczynili się do powstania tej Golgoty tutaj w Dąbrówce i za zmarłych pochowanych na tutejszym cmentarzu. Za chwilę również e, będą rozdawane obrazki i odśpiewana pieśń Nie rzucim Chryste świątyń Twych. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi.
Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Wieczny odpoczynek racz zmarłym dać, Panie,
A światłość wiekuista niechaj im świeci na wieki wieków.
Nie, nie odpoczywają w pokoju wiecznym.
Amen.
Nie rzucim Chryste świątyń Twych, nie damy poprzeć wiary, różne zakusy duchów złych i próżne ich zamiary. Bronić będziemy Twoich dróg, tak nam dopomóż Bóg, tak nam dopomóż Bóg. Nie damy Drogą ani tknąć małżeństwa sakramentu, rodzin w nieszczęścia przepaść pchnąć, zniszczeniem fundamentu. To ślubujemy u Twych nóg, tak nam dopomóż Bóg, tak nam dopomóż Bóg. Nie pozwolimy krzyża kraść, szpitali ochron szkoły, choćbyśmy mieli trupem paść, zniweczył ich mozoły. Tobie oddamy każdy próg, tak nam dopomóż Bóg, tak nam dopomóż Bóg. Ze wszystkich świątyń, chat i pól popłynie hymn wspaniały. Niech żyje Jezus Chrystus Król w koronie wiecznej chwały. Niech żyje Maria, zagrzmi róg. Tak nam dopomóż Bóg, tak nam dopomóż Bóg. I taki triumf, taki cud powieje z jasnej góry i z taką wiarą ruszy lud, synowie polskiej córy, że jak mgławica pierzchnie wróg, tak nam dopomóż Bóg, tak nam dopomóż Bóg.
Dobiega końca modlitwa. Za rok się spotkamy, ale drogi krzyżowe są u nas po lesie zawsze. Bezpośrednio po Wercowy pierwszy piątek i tak dalej. Jak ktoś chce przyjechać. Szczególnie tym, Panie Jezu, błogosław, którzy tu może pierwszy raz przybyli. I dziękujemy wszystkim za prowadzenie. Tutaj Jerzemu. <laughs> Tak. I tak Dalej. Śpiewającym i czytającym i tak dalej. Przyjmijcie błogosławieństwo, Pan z wami. Niech was błogosławi szczerze Wszechmogący Bóg w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Idźmy z Chrystusem w pokoju. Kto nie ma obrazków, tutaj są obrazki. Podchodzić.